Kupiłeś ją, aby było przyjemniejsze tarcie?
Tak, kupiłem.
To nasmaruj drąga.
Mmm, Paleciak tarcie ma. Mmm, jak se drąg.
Zadbaj na starcie o zajebiste tarcie. Magnezja w płynie od K F D. Aż dwieście pięćdziesiąt mililitrów bez dodatku wody i w supercenie.
Siemano, dzisiaj w Bridge Nation Marcinek przyjechał do Wrocławia. W odwiedziny dawno się nie było, ziomek.
Kurde, ile to już minęło.
Pół roku żeśmy się przynajmniej nie widzieli. Chłopaki nagrywają cały czas tam u siebie. Ja jestem tutaj. No i dzisiaj zrobimy jakiś wspólny trening. E, trochę pleców, trochę bicepsów, zrobimy też jakieś wyciskania. Paleciak gra w piłkę nożną ostatnio, więc e, formę ma dobrą. Zobaczycie, przypompuje.
A lubi się pompować, lubi się pompować.
Tak, przypompuje. A ja co? A ja stary, dobry Big Mike. No i tyle. Przykładam do tego, żeby pracować najszerszym, ściągać łopatki. Ciężary, nawet jak powiedzmy sobie, nie jestem tak jak teraz w tym, w tym okresie luźnym, to i tak są mniejsze niż kiedyś, nie?
Aj, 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 jak to niefortunnie wisi.
Ale jak wchodzi, zajebiście.
On ma sto kilo, nie? Ten, ten ketel.
Proszę, tak. Dobra, dwanaście.
dwanaście?
Tak.
Jak widzę, jak to, widzę, jak to ciężko robisz, to ja nie wiem.
Nalajcie, nalajcie, nalajcie. Nie, nalajcie.
A nie, to spoko. Spoko, spoko.
Dobrze rozciąga. No.
Wiem, kiedy się widzieliśmy.
Kiedy?
Przed Sopotem trzy miesiące. Wtedy co?
Przed Sopotem trzy miesiące. To przy, jak się przed czymś widzi, to nie wiem, tydzień.
Czyli lipiec?
<laughs> Dobry, kurwa.
To jest cały paleciakowy.
Faktycznie.
No, ale gdzieś, kurde, koło, co to było? Nagrywki, co wtedy pozowałem, jak jeszcze byłem zalany.
A, czyli w K F D w siedzibie.
K F D, no.
No, dawno temu.
Z rok prawie.
Je, chyba jeszcze brodę miałem.
No miałeś, miałeś.
Ale, ale znowu zapuszczam. Redukcja, która była w tym roku, też trwała i trwała i trwała. No to teraz z dwudziestu pięciu do trzydziestu tygodni, nie, nie wiem, nawet jak szesnaście bym miał, to dla mnie jest mega już ulga.
No, jest ulga, bo to, co ty się katowałeś, ja bym nie wytrzymał takiego, podejrzewam, dwóch tygodni bym taki nie wytrzymał.
No. Ciężko. No, Marcinek.
Wy tego nie wiecie, ale tam, ile tam leciało węgli? czterdzieści?
No niecałe tysiąc siedemset kilo tego, kalorii, a węglowodanów nie było w ogóle. W ogóle.
Katastrofa.
Katastrofen.
Ja miałem dwa dni, dwa dni bez węgli, to jak jadłem posiłek, no. Mało tego, miałem dwa tysiące kalorii, to te dwa tysiące kalorii bym wpierdzielił w jednym posiłku.
Tak.
A ja wylizywałem ten pojemnik z dwóch stron, mlackałem. Dobrze, że szło wodę pić, nie?
A ja nie miałem, a ja się śmieję, że nie miałem tak energii w ogóle i dobrze, że miałem psy, że mam psy w domu, bo jak mi coś spada na podłogę, to się schylać nie muszę.
Woda mnie...
Bo one to zjadają, nie?
Yeah! No, no, no.
Bo już taki level niski, że nawet jak coś spadnie, to nie dość, że się już wkurwiasz, że ci spadło, to nawet ci się nie chce podnieść tego, nie?
A teraz ci się nie zgadza jeszcze ten.
To wszystko?
Kaloryka.
Co?
<laughs> Kaloryka ci się zgadza.
Tak, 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 tak.
A pies się cieszy. <laughs>
Marcin, uspokój kulę, uspokój kulę.
I to. Ona się próbuje rozbrykać.
Żeby tam...
No nie wiem, które kule mam uspokoić, bo, bo wszystkie wariują.
Właśnie mówię. Jedną rzecz chciałem wam powiedzieć. Ja prowadzę tutaj ruch jakby w ten sposób, tak jak przenoszenie hantli, ale robię też <clears throat> depresję łopatki. Czyli najpierw ją ściągam w dół, nie?
Potem rozluźniasz.
A potem dopiero, a potem dopiero robię ruch, nie? To też fajnie aktywuje.
A, czyli robisz najpierw spinasz.
Najpierw cyk, o i dopiero teraz. O, cyk. I nagle wszyscy w K F D kulturystyką się zajęli. Dźwig, koń dźwig tak samo.
No.
No, słuchaj, Grzesiu tak samo. <laughs> Mnie w komentarzach nakręcacie. Majki, dawaj, rób te ciężary, ale ja trenuję rozsądnie, wiesz, bo zarzucają mi, kurwa, Majki to lekkie ciężary. Nieprawda. Jak był prep do trójboju, to się napierniczało, sam wiesz jak było, po trzy paki tutaj, po dwie paki wyciskania, a ja jako kulturysta w, w momencie zależnym od danego okresu trenuję, kurwa, roz, rozsądnie, ludzie. Zrozumcie to, bo tam wiesz, a, a, to, a to swoją drogą, no bo skoro nie miałem kontuzji, to ja dalej nie chcę mieć tej kontuzji, wiesz o co chodzi.
Im większy wiek, tym...
No.
No ja zrobiłem jeden błąd, że po, po spodku, totalnie po spodku, wiesz, że jesteś nakręcony, bo i sylwetka i tu, zacząłem napieprzać.
Pamiętam.
Podciągania, wszystko rekordy szły. I to mnie napędzało, a, pot, a gadali mi, Tomeczek mi gadał, nie rób, bo będziesz, kurwa, będziesz yy, bardziej taki na kontuzję podatny i się rozdupczysz, jak a przecież mi pierdolił, nie?
Wyluzuj. Podatny.
I potem je bark, tu kurde, prze, y, siłowania też mi troszkę łokieć golfisty się odezwał i walczyłem z tym.
Ja mam to samo teraz, ja mam tenisistę po obu stronach. I teraz z tym walczę, ale jest to stan zapalny lekki, nie przeszkadza mi aż tak, ale na przykład jakbym miał zrobić nachwytem biceps, to może być problem z bólu, nie? A wszystko inne jest okejka.
Zarówno ja, jak i Marcinek mamy jakby ten sam mindset, to samo podejście. Mianowicie Marcin zobaczył, jak to fajnie jest być w formie i też trzyma tą formę. Oczywiście to nie jest taka forma, jak była tam na zawodach, ale też nie odbiega strasznie i będzie miał dużo mniej roboty przy następnej redukcji e, z odtłuszczeniem. I ja robię to samo. Ważę dziesięć więcej niż na zawodach, więcej już nie chcę. Dalej widać lekki zarys brzucha i tego się trzymam, nie? Jak tylko by ten brzuch się człowieku zalał, od razu robię kata i od razu redukuję, nie? Bo potem jest dużo mniej roboty, żeby zrobić formę. A Marcinek chyba będzie się szykował dalej.
No będę, będę.
Nie, Sopot jest fajny, fajną ogólnie.
I chyba męska sylwetka znowu, chociaż te nogi tu mi się zaś pocięte, bo pan piłkarz, nie?
Pakie pocięte jeszcze. No.
Proszę.
<laughs> Marek Citko.
No i teraz się zalewam. Znaczy specjalnie futro zapuszczam, żeby skryć tą całą formę.
No, futro jest, jako, żeby było se, żeby było sexy.
No sobie sexy. Dziewczyny lubią podobno wyżak.
No. To różnie bywa, różnie bywa.
<laughs> Włosy. <laughs> Znaczy lecimy.
Szczerze wam powiem, zastanawiałem się nad jedną rzeczą, tylko musiałbym z sobą wszystko przegadać, bo ja mógłbym wystartować w wyciskaniu, bo wyciskanie w ogóle by mi nie przeszkadzało w robieniu treningów kulturystycznych, nie? To musiałbym to obgadać z Sebą, zobaczyć, kiedy są zawody.
Mógłbyś. No kurde, ile byś? dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści byś pykał.
No myślę, że no dwieście trzydzieści to ja tam, wiesz, robiłem, na zawodach zrobiłem.
Luźno. Z trójboju.
Tak, na trójboju.
Gdzie musiałeś się skupić jeszcze na przysiadach i na, i na ciągach.
Tak. Seba, Seba mówił, że tam te dwieście pięćdziesiąt jest do zrobienia, byle się wpasować w okres, kiedy ja będę w dodatnim bilansie, wiesz, to estrogen będzie wysoko, jakieś środki takie typowe.
A wiadomo, yy, kreatyna.
I wtedy może, może tak, keratyna.
Keratyna i gajner. G, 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 garnier. Garnier. No to, to tak, to tak.
Także o tym myślę. A Seba mi tłumaczył właśnie, że to nawet lepiej by było dla sylwetki, bo żeby dobrze wyciskać, kurwa, to musisz mieć jeszcze bardziej dojebane i silne plecy. I dalej by były plecy rozwijane, no.
No ja tak samo robiłem. Do wyciskania mój trening wyglądał tak.
Plecy.
Wyciskanie, do tego jakaś akcesoryjna na wyciskanie, podciąganie, O H P, biceps do domu. I kurde, ta siła szła jak porąbana, no. I wiesz, a co innego jak jest ten, ten martwy ciąg, przysiad, to, to, to się żere.
Wszystko naraz.
To, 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 się, to się nie zazębia z wyciskaniem.
Nie, to już...
Ale same wyciskanie?
I też się nie, zaz nie, za nie zazębia z kulturystyką.
Tak. Niby plecy, a łyda jak pracuje.
Mega czucie tutaj dołu najszerszego. I ja się skupiam przy wiosłowaniach i przy, przy plecach właśnie na tej części, którą mam wysoko zawieszoną, genetycznie można powiedzieć.
Ja też.
I tam musimy z Marcinem dowalać cały czas mięcha.
Czyli może będę miał najszerszy. Wyciskanie. Wycis- wyciskowanie. Wyciskanie na, na klatę, na cycę, żeby było jak donice. Aha. To sześćdziesiąt, sześć dych, nie?
Rozgrzewkową robimy?
Polecam wam jak najbardziej takie połączenia, szczególnie te, które teraz będziemy robić.
Tak, bo to współgra, jest aktywacja tych czworobocznych, które przy wyciskaniu stabilizują ruch, pomagają w wyciskaniu, powodują, że nie będzie kontuzji. Każdy z Was na pewno robił facepulla linkami, wiecie, w ten sposób, o, czy tak. A my to zrobimy hantlami. A myślę, że dwa kilo człowiek u nas pokona.
To też, to też fajnie wygląda, nie? Z boku taki dzik. Co on robi, nie? Ej, weź, nie, weź, nie. Tofik, normalnie stój, nie wygłupiaj się.
O, ale tu pali. Dwa kilo.
Ile razy?
No piętnaście. To jest ta, taki unikat, że to jest jedyny człowiek na świecie, który ma mózg na wierzchu całe życie.
A z tyłu czytnik kart. Kurwa, ładnie. Robimy czwarte ćwiczenie, trzecie, czwarte. A te ćwiczenie, które teraz robiłem, to było <laughs> pierwsze ćwiczenie, które spowodowało mnie pot. <laughs> To jest przerąbane. Dwa kilo.
Ach. O. Ja, te, ja też staram się w tym ćwiczeniu mieć kąt dziewięćdziesiąt stopni.
Kot.
Kot. Bo jest trudniej zrobić rotację i to bardziej wymusza czworoboczny do pracy, niż jak jesteś bardziej spionizowany. No.
U mnie zawsze jest taki dyskomfort No ja też czuję, cześć czuję.
Tego barku. Ósmy, dziewiąty, dziesiąty już jest taki, że aż go czuję, ale jeszcze zrobię, nie? I bez, kurde, usztywniaczy, to już
Gorzej, gorzej jest bez usztywniaczy, zupełnie.
psychicznie, psychicznie. Ale idzie.
Ja. Daj jeszcze piąteczkę, ja, ja sobie zrobię jeszcze na sto dziesięć. Ostatnia seria tutaj. Ale rzeczywiście, na, mimo że jest tylko sto dziesięć kilo, to jak ktoś już przywykł do ściągaczy, a pamiętamy, zapobiegamy, a nie leczymy, to jest gorzej wyciskać. Teraz mamy uginania normalnie na bicepsy, ale że ja mam te łokcie golfisty i przy, na prostym gryfie, ja nie lubię robić na łamanym, boli po prostu, ja sobie je zmodyfikowałem, to ćwiczenie.
Ale widać, że ci najszersze poszły, bo aż masz pocięte, no.
Tak, przez rozstępy.
Coś pięknego. Ja uwielbiam roz-, rozstępy. To są rozstępy, które miałem od osiemnastego roku życia. I je w życiu bym ich nie maskował. Ja uwielbiam mieć rozstępy. Kurde, no to się w końcu coś dzieje. Uwielbiam. Na nogach już na szczęście nie mam. A powiedz mi, po co do bicepsu ściągliśmy koszulkę?
Nie wiem, słuchaj, żeby pokazać crossficiarzom, jak powinno się wyglądać.
Tak, tak.
<laughs> A nie, żartuję, nie.
Dziewczy-, a dużo tu jest dziewczyn. No to uwielbiam, jak mi żyły wychodzą na przedramieniu.
Dawaj, dziewięć do dwunastu. dziesięć. Hop. Dobra, odłóż. I pompujemy tricepsy.
Kurwa.
jedenaście, jeszcze raz. Ok.
Szkoda, że nie mamy miarki, to tutaj ja myślę, że było z pięćdziesiąt trzy by było.
Nie no, cztery cztery.
Więcej.
Nie no, ze cztery pięć by poszło, no.
Spompowani, yy, spoceni, uśmiechnięci jak to my.
Spełnieni, zadowoleni.
Cały czas jesteśmy uśmiechnięci. To jest fajne, nie? Słuchajcie, piszcie w komentarzach poniżej, co mamy nagrywać jeszcze z Marcinkiem.
Z tą oto personą.
Czy to ma być coś treningowego, czy mamy zrobić jakiś challenge głową do czoła, albo od zera do niczego.
Głową do czoła, nie?
Nie? Może też jakaś lekko atletyka.
On doszedł do tego i widzisz.
Tak. E, także wszystko jest w waszych rękach. Pokazałem wam mój drugi blok treningowy. Marcin mi wtórował, zrobił to samo co ja. Może następnym razem ja zrobię to co Marcin. O, dla, dla równowagi.
Why not?
Why not? Liznął Marcin Angielski ostatnio. Pamiętajcie. Ważna rzecz.
Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do następnego.
I łapy, i łapy nie ma.
K F D, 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 K F D.